Dzisiaj zabieramy się za montaż butli. Jak widzicie, przestrzeń na butle mamy tutaj dość nieregularną. Mamy tutaj taki wypust. Od spodu mamy kompresor. Zdejmę zaraz kompresor. Zobaczymy, jak on daleko wchodzi w tą wypustkę. Jeżeli będzie tam dość sporo miejsca, to po prostu odetniemy tutaj dość dużą część. Ale to mówię, to zobaczymy, ile miejsca jest od spodu, a potem to ładnie załatamy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy, ile miejsca na butle się zrobi. Na dzień dzisiejszy butla nam się opiera tutaj o ten rant. Możliwe, że nawet nie będę musiał całego tego wycinać, tylko po prostu zrobię tutaj miejsce na nasz zarys butli tak naprawdę. No. Tak to będzie wyglądać. Tak to wygląda od spodu. Tak jak widzicie, mamy tutaj kompresor. Dość duże urządzenie, dużo miejsca zajmuje. Nie ma możliwości tego przenieść gdzie indziej. Można trochę zmodyfikować uchwyt, ale tak jak mówię, zobaczymy, jak to wyjdzie nam, ile miejsca będziemy potrzebować. Tak to wygląda po zdjęciu całego uchwytu. Mamy tutaj dość dużo miejsca. Tak naprawdę ta wypustka, którą tam mamy od góry, zaraz jej po prostu nie będzie. Pokrótce Wam wytłumaczę, czemu musimy obniżyć wszystko. To jak widzicie, to jest poziom butli. Także jest dość wysoko. Obetniemy tą wypustkę, o której mówiłem. Zejdzie nam dużo, dużo niżej. Takie oto właśnie prace ręczne. Tyle trzeba obciąć jak na razie. A potem zobaczymy, ile do końca, żeby wyrównać. No i mamy już obcięte. Zdejmujemy. O. Widzicie, ile jest obcięte? Tak naprawdę samo wygłuszenie.
Teraz zamocujemy sobie naszą pompę z powrotem na miejsce. Zobaczymy, ile ona tutaj wystaje. Naprawdę nie powinno wystawać nic. A tyle miejsca nam tutaj mamy ekstra na naszą butlę. Kompresor jest przykręcony, tutaj widzicie, jeszcze dużo, dużo miejsca mamy tutaj. Tak naprawdę możemy cały ten rant wyciąć na równo i na pewno nam ładnie butla się schowa. A jeżeli nie, to dużo nie będzie wystawać. Teraz z tej perspektywy możecie zobaczyć, ile żeśmy uzyskali dodatkowej przestrzeni. Praktycznie poziom butli już jest równy poziomu tapicerki, ale chciałbym uzyskać poziom taki, żeby można było swobodnie zamknąć naszą pokrywę oryginalną, która tutaj jest, więc prawdopodobnie jeszcze trochę trzeba to opuścić w dół. Tak więc finalnie, tak jak widzicie, mamy oryginalną tą pokrywę. Ta pokrywa nam się jeszcze tutaj ładnie ułoży. Ona trochę nam się zapadła środkiem, ale no ładnie nam wszędzie ładnie dolega. Nigdzie nie będzie odstawać, także oryginalny zarys bagażnika będzie zachowany. A pod spodem, tak jak widzicie, mamy już butlę. Teraz pytanie jest, jak wykończyć naszą powierzchnię, którą żeśmy wycięli. Zaraz wam pokażę. Jest to bardzo łatwy sposób. Ja tu się nie będę bawił w jakieś waty, szklane maty, inne pierdoły na żywice, bo to szkoda na to czasu. Te czasy, jeżeli chodzi o takie naprawy, już minęły. Miejsca jest sporo. Nie potrzebujemy tutaj jakiejś wielce fachowej naprawy. Po prostu chodzi o to, żeby zakryć nam dziurę i żeby żadne płyny nie wydostawały się, nie dostawały się do środka, czyli woda. A zaraz Wam pokażę, jak to będzie zrobione.
Także mamy tu wstępnie już poodkurzony. Nasz bagażnik wygląda w taki sposób. Jeszcze Wam pokażę. O, tyle żeśmy wycięli. Jest to dość tutaj równo. Nie musi być idealnie, nie ma co przesadzać. Ale powierzchnia musi być przede wszystkim czysta. Bo co będziemy dalej robić, to zaraz Wam pokażę. Tak więc tak, mata do wygłuszeń. Najprostsze sposoby są najlepsze. Tak więc wykleimy sobie całą przestrzeń bagażnika matą. Może nawet nie, że bagażnika, bo bagażnik jest dobrze wygłuszony, ale wykleimy sobie całą przestrzeń koła zapasowego, a w tym przypadku butli, która tutaj będzie, więc działamy. Jest dość gruba, sztywna, więc spokojnie nam tutaj zakryje tą dziurę. Kabelki sobie zostawimy na zewnątrz, kabli nie będziemy, wiązek nie będziemy zaklejać, zostawimy je widoczne, tak jakby na wszelki wypadek tutaj doszło nam do jakiejś awarii, czy coś, żebyśmy mieli dojście przede wszystkim. Taki mamy efekt końcowy. Cała przestrzeń na koło jest wyklejona, także będzie można teraz spokojnie osadzić butlę, wywiercić otwory montażowe i przekręcić ją do wnęki. To jak widzicie, tu ładnie się nam zakryło. Nie będzie żadnych problemów, jeżeli chodzi o szczelność. Taki był mój plan. Efekt jest jaki jest. Nie każdemu może się to podobać, ale ja jestem zadowolony ze swojej pracy. Przymierzyłem sobie już podłogę, tam tutaj właściwą bagażnika. Butlę mam pod spodem, tutaj widzicie, wszystko ładnie nam się zmieściło. Naklejka w razie czego, jakby ktoś potrzebował, jest. Także można butlę teraz przykręcić do wnęki koła zapasowego.
Słowem podsumowania, bagażnik mamy już skończony, jeszcze żadnych prac robić nie będziemy, oprócz podłączenia naszej butli. Butle, jak widzicie, jest przykręcona już, w sumie nie widzicie, no ale musicie uwierzyć mi na słowo. Butla jest przykręcona. Tak jak widzicie, cała wnęka jest wyklejona matą. Czy jest to dobrze, czy jest źle, to już pozostawiam Wam do oceny. Tak jak mówię, to auto to w Genewie już było, tak? Już tam nie będzie jechać, także nie ma się co martwić. Podłoga jest na równo, nigdzie nie odstaje. Tak jak widzicie, tutaj trochę mamy jeszcze wybrzuszenie, bo miałem tutaj parę rzeczy na pokrywie i trochę nam wklęsła ta pokrywa, bokami odstaje delikatnie, ale to kwestia konstrukcyjna. Na razie akumulator zostawiam w takim stanie. Jeżeli przyjdzie mi coś ciekawego do głowy, to to wykończę, a jak nie, no to tak zostaje tak naprawdę. Mnie to nie przeszkadza. Tam nic trzymać nie będę. Większość rzeczy, które będę trzymał, to będą z tej strony.